Dobra, pierwszy mój mecz w tym balistiku to będzie. Ja cię, ja cię fele. Co to będzie? Kamera jest zbagowana na spektatorze. No widzę, ale dlaczego mnie dołącza do jakiegoś meczu, który już trwa, a nie od początku? O co tu chodzi w ogóle? I czemu ja mam broń po lewej stronie? O, już jest dobrze. Dobra, a jak się kupuje? I. Nie. Aha. O, F. Dobra, coś kupiłem. Ogólnie to masakra widzę. <laughs> Dziwny ten tryb. Widzę, że bindy to są bardziej takie jak w... Bindy są bardziej takie jak w normalnym forcie. Dobra, nie wiem gdzie jestem, ale może od tyłu jakąś zadymę zrobimy. Chyba dosyć słabe udźwiękowienie jest. Ja nie mam żadnego granatu, to jest najgorsze. Jak to się rozbraja? Aha, muszę się na to patrzeć jeszcze, okej. <laughs> W ogóle pierwszy mecz, nawet nie wiem co się klika i się udało jeszcze wygrać. <laughs> Ale jaja. Ogólnie śmieszna, taka popierdółka bym powiedział. Ale spoko, nie wiem o co chodzi. osiemset golda mamy. Flashbang. Dwa flesze. A nie mogę już zwrócić, już dupa jak kupiłem. Chyba dupa. Okej. Okay. A options? No tak, bo to myszkę wszędzie mi spowolni. No dobra, trudno. Tryb ci nie siadł? No, się nie dziwię, jest specyficzny to na pewno. Okej, trzydzieści sześć H P już tylko. O fuck. <laughs> Taki śmieszny, widać, że Fortnite'owy, o tak.
Ale mnie ściągnął, kurczę, mogłem to lepiej zrobić. W ogóle dziwne, że się nie da skradać. Masz tylko sprinta albo slajda. Pewnie jak grasz ekipą, to spoko, ale samemu, no to nie wydaje się być jakiś cudowny ten tryb. Ale pograć można jak najbardziej, dopiero testujemy. Czy będzie dzisiaj Tekken? Nie, Tekkena nie będzie. I dopóki nowa postać nie wyjdzie, to Tekkena na sto procent nie będzie. Co tu jest dobre? Enforced A R? Okej. Zróbmy takie zakupy. Może... O fuck, to jest jednostrzał. Może pogram jeszcze w Tekkena, jak wyjdzie ta nowa postać z Final Fantasy, ale nic nie obiecuję. O kurde, ale zadyma, nic nie widać. Ja nawet nie wiem, jak to sprawdzić, kto ma pakę i tak dalej. Nice. A, moi zmieniają bombsite, tak? Widzę. O. <laughs> Double kill, let's go. No i pięknie, i cyk. Nie mogę tutaj tego ki-, ki-, kill-offa odpalić? O, tu jeszcze się... Czekaj, tu jeszcze się dodatki kupuje do tych broni, czy mi się wydaje? Nie, dodatków się... Nie, dodatków się nie kupuje, myślałem. Chyba że jakoś się ulepsza broń, to też jest może taka możliwość.
Dobra. Nie wiem, w którym momencie jest już ich pole. I to jest trochę męczące. W sensie, wiecie, nie wiem, po której części, który zakręt to już jest przeciwnika zakręt, że tak powiem, nie? No plantuj, plantuj, ziomeczku. Ty tam mogę wskoczyć? Czy ja mam pakę? Nie. Nie, no ja nie mam, okej. A czemu nie plantuję, to nie wiem. Hm. Aha, oni poszli na drugi bombsite się bić. Nie no, pięknie, piękna ekipa. O fuck. Ale odrzut ma. Ta giwera ogólnie. To nic nie widać. Jakiś dym czy coś. O, to mój był, okej. Ja pierdzielę. Czemu ziomek się w tym samym momencie co ja kryje, no? Nice. O. Rozsadziło mnie, ale wygraliśmy. <laughs> Do ilu się gra w ogóle? Są jakieś informacje? O, już koniec. Okej. Pierwsza gra i wygrana. Szkoda, że dołączyło mnie w środku gry. W Fortnite'ciku. Zagrałem jeden meczyk, teraz gramy drugi, a potem lecimy zobaczyć ten O G. Nie wiem, który moment na mapie jest jeszcze bezpieczny, a który nie jest bezpieczny. O, tam byli ziomkowie. Widzę, że w sumie jak się chodzi z shiftem, to jest. W sensie jak się chodzi z celownikiem, to jest trochę ciszej. Oj, oj, oj. Ale odrzut to ma ta giwera, co jest? Tu musisz walnąć heada, bo inaczej to nic nie zadziała. Aha.
Nice, let's go. Tu idą jeszcze. W ogóle ten pistolet to mi dało jako normalną broń. Drugą, ja myślałem, że to mi zamieni pistolet. Dobra, przestań tańczyć. Nemesis A R. Bierzemy to. I to. A u ciebie co tam, Marcin, Marcin Snoop? Co słychać? A ktoś z was kojarzy, od kiedy, od kiedy będą te e, świąteczne nagrody i tak dalej? Kojarzycie może? Tutaj ludzi nie ma. No jak wszyscy pójdziemy na jeden bombsite, to na pewno to nie ma sensu. O. Zaplantowali, ale no nie tutaj. Gdzie jest ten plant? Na B, okej. Nice. Na dole tu jest. Dobra. Odplantuj to szybko. O. Niekolorowo mówisz? W tym tygodniu się zaczynają te nagrody świąteczne. Fajnie, ja zawsze lubię sobie te pootwierać te paczuszki. Kurde, przestań tańczyć, ja naciskam zły przycisk, bo chcę kupić broń i naciskam inny przycisk cały czas. Smoke. Flash. Dwa flashe, okej. Ale tu chyba w miarę expa można fajnie zdobyć. Mi się wydaje w ogóle. Na tym trybie. Dobra, cicho, muszę się skupić.
Aha! Ja nawet nikogo nie zobaczyłem. Wszyscy poszli na tamtą stronę, ale jaja. Wszyscy poszli nie w... na drugiego bombsite'a. Dobra. Okej. Jeszcze raz tam idę. Myślę, że teraz zmieniam bombsite. Co to było? Ten impuls, granat? Opisu nie ma. No dobra, szkoda. Ciekawe, czy się tu ktoś pojawi, czy nie. Idą. One. Przeładuj to. <laughs> Elo. Wszyscy wyniesieni. Wszyscy skasowani. Dobra, armorek. E, impuls, granat. A jak zobaczyć statystyki? Da się? Czy się nie da? Czy dopiero kile są po tym? Do sprawdzenia po, po rundzie. Chyba nie mogę zobaczyć. No dobra, trudno. Idą. Latają tutaj. Oh shit. Ajajaj. Kurde, to, ten, ten bąbelek taki to jest mega mocny. Nie wiedziałem, że to jest aż takie mocne. Mamy kasę? Na pewno mamy kasę. Sześć kafli ponad. Kurczę, to ma trochę odrzut akurat.
Opuściłem tego smoka, ale nie wchodzą tu. Przynajmniej na razie nie wchodzą. Czy gram w Rocket League? Nie. Rocket League nie moje klimaty. Próbowałem już wiele razy zagrać w Rocket League'a, wiesz, ale nie moje klimaty. Kurde, ile smoków tu puszczanych jest, no. Dobra, przypuszuję z tym ziomem. O. O, wygraliśmy, nice. Ten Striker A R jest najlepszy. Hmm. Smoke czy flash, smoke czy flash. Smoke'a weźmiemy tym razem. Ty, czy ja mam broń? Pick up the device. Nikt nie wziął paki, czy mi się wydaje? Aha, tu gościu lewituje, okej. Nice. <laughs> Chyba ktoś wziął pakę, tak? Nawet nie wiem, nie rozpoznaję, gdzie jest paka, a gdzie nie paka. No ci ludzie nie mają w ogóle aima. No i już. No i co, tak robisz i jest kilek. O Boże, ten tyle hałasu robi za plecami mi. A tutaj nie można się zabudować i ci te kidoski w szoku są. Co się dzieje? Jak to lost? Aha, no to jak oni to pilnowali? No. Nie no, gościu podłożył pakę i przyszedł do mnie. Zamiast planta pilnować. Sick. Dobry jest agent.
Nice. Jak działa czat Fortnite? Normalnie. I. A, ja mam teraz zasłonięty na streamie czat Fortnite'owy, ale da się coś tu napisać. Da się napisać, tylko no nikt nie pisze tam. Ogólnie jest cisza, ja nie mam nic wyłączone chyba, tylko po prostu jest cisza. Zobacz, robisz tak i kampisz na nich. Ale tu... Kurde, no z pistoletem to ja nic nie zrobię, jak na twarz mi wyleciał z jakimś A R-em. Mogłem tego shotguna zapakować chyba, serio. Kurde, znowu pomyliłem przyciski, dobra. A, i jeszcze nie wiem, kto ma tego device'a. O, ten ziomek ma, dobra. Mam nadzieję, że nie wyskoczą z, ze snajperą na mnie, please. Do siedmiu wygranych, o, dzięki. Ale odrzut te givery mają, serio. Kto ma pakę? A faktycznie jest taki komputerek, no, no, no. Tylko nie wiem, czemu ten gościu puszuje z tą paką. Czemu gościu puszuje z paką w ogóle? O, i de- device dropped i wszystko. Czemu oni nie pomagają w ogóle? Co za... Dobra, ja, ja biorę pakę, bo oni nic nie ogarniają i idę na B, przecież to... To są jakieś jaja. No i lezie za mną, kurde, cymbalista. Po co łazisz za mną? Tylko nam tu... O! Przewagę mają w czym? W ludziach? A, nasz jest czterech, no to faktycznie. Nasz, nas jest czterech. To na pewno coś.
Jak to się podkłada? O, tak się podkłada, okej. Ale tutaj słychać kroki. Dobra, nie wiem, nasłuchuję, może będzie słychać rozbrajanie. Wszyscy idą, wszyscy. Nie. No. <laughs> Wszystkich roz... roz... <laughs> Wszystkich rozwaliłem. O nie. No, mówiłem, że to trzeba samemu zagrać, bo oni tam mi nic nie pomogą. <laughs> Dobre. Cały team rozwalony, jelo. Teraz idę tam. Tam, gdzie wtedy chodziliśmy i były kłopoty. Ja tam czterech albo pięciu chyba skasowałem. Jeden. No i tu jest pusto, nie? Wystarczyło iść ze mną. Znowu ten sam problem. Nie słuchają się i potem jest kłopot. Tu ktoś gdzieś biega. A gdzie jest ten device któryś, który dropnął? Ja nie wiem, gdzie jest te, to, co wypadło. O. Aha. Okej. A, tu jest paka. Dobra. No plantuj to! A, dobra. Ej, ja czwórkę naciskałem jak w Valorancie.
Ja nie wiedziałem, gdzie on jest. Z każdej strony słyszałem. Jakieś dziwne to chodzenie. Gdzie widać, że ta... No, oni dalej biorą tą pakę. Nie widziałem tego, gdzie to widać, gdzie, gdzie ta paka dropi. No i znowu wziął pakę, no kurde. Ciekawe, czy da się paczkę dropnąć, bo sam bym, sam bym się tym zajął chętnie. O, najwięcej killi w grze mam, siedemnaście. <laughs> Już gramy w piątkę? A faktycznie jest. Drzewko jakieś do nas dołączyło, no. Wow. Moja. Dzięki za flesza, dzięki, dzięki. Bardzo ładnie, ziomeczku. No skąd on wie, że ja... Dobra, nie, no ci ludzie nie potrafią grać w ogóle.